Drugie spotkanie w ramach turnieju w Medulin za nami. Przed naszą kamerą Max Stangret. Wejście smoka w drugiej połowie, można tak powiedzieć. Pierwsza bramka w trójkolorowych barwach i asysta. Jak z twojej perspektywy oceniasz to spotkanie i przede wszystkim swój występ?
E, Uważam, że zagraliśmy bardzo dobry mecz w porównaniu do, do poprzedniego. Myślę, że zaaklimatyzowaliśmy już się bardzo dobrze tutaj. Poznaliśmy bardzo dobrze murawę i, i to spotkanie wyglądało dużo lepiej. Ja też się bardzo dobrze czułem na boisku. Już wczoraj też na treningu też wszystko wychodziło tak, jak chciałem i tak jak, tak jak myślałem, więc bardzo się cieszę.
Przeciwnik miał być jednym z najtrudniejszych. W pierwszej połowie jeszcze jakieś sytuacje strzeleckie były, a w drugiej połowie to już raczej zespół cofnięty i mogliśmy pograć.
Oczywiście, że tak. E, Mieliśmy jeszcze parę my nawet sytuacji, w których mogliśmy podwyższyć ten wynik. Wiadomo, nie wszystko, nie wszystko wpadło, lecz no nie zawsze te najlepsze zespoły są tymi najtrudniejszymi, tak? My dzisiaj zagraliśmy bardzo dobry mecz, może oni mieli słabszy dzień, w co wątpię, bo naprawdę bardzo dobrze graliśmy w piłkę.
Od, w zespole trójkolorowych jesteś od niedawna, akurat tak się zdarzyło, że teraz jest już obóz. Powiedz, jak ty się zaaklimatyzowałeś z drużyną i jak generalnie oceniasz tutaj warunki w Medulin, w których przyszło nam pracować przed kolejną rundą Fortuna pierwszej ligi?
Warunki na obozie mamy jak najbardziej dobre. E, Wszystko tutaj wygląda perfekcyjnie. Najbardziej mi sprzyja pogoda, bo jak jest słońce, to i ja się lepiej czuję, więc te warunki do, do za, zaklimatyzowania się w drużynie też mam przez to lepsze, bo mam lepszy humor.